Who am I to complain? No, I'm nobody's silver moon. I'll meet you again in the garden where I planted my tomb. I'll leave some space for you, dear, just in case you decide that you want me again.
And I haven't listened to it. Look,
What do you think about new Role Models album?
really like it. We're gonna listen to it again. I've only listened to it once with you.
Do you have a, like a favorite song?
Not yet, because I don't know them enough.
Mm. Yeah.
This one, no, I'm just kidding. I don't know what this one
Yeah. Favorite song, Slip Fast and Slut Era Interlude, because of the guitar and like, yeah.
is. It because you can relate?
Single.
She's single.
Ready to mingle. <laughs>
What's a movie with no ending?
Dzień dobry. Zrobiłam tosty z chleba. Wczoraj z Farmers Market kupiłam znowu ten trzydziestoprocentowy żytni w zakwasie i zrobiłam dzisiaj z dwóch jajek mleko migdałowe, kardamon, cynamon, ekstrakt z wanilii, odrobina soli. Na górę masło migdałowe, maliny, skórka z cytryny, cynamon. I to brzmi dla mnie jak idealny tost, więc zobaczymy. A do tego świeża mięta.
She obviously did it on purpose. It's been a while, you know.
Or a horse without its wheels?
Parę dni temu poszłam do księgarni i znalazłam książkę z fajnymi przepisami na sałatki, porobiłam zdjęcia i uznałam, że mam wszystkie składniki i chcę odtworzyć jedną sałatkę. To była plum, tomatoes, burrata, zamiast buraty. Kupiłam serfeta, wydaje mi się, że też będzie mega fajnie pasowało. Zrobimy przepis właśnie taki, jak tam pokazywali. Jestem mega ciekawa. Jedyne co, dodatkowo też dodam tempeh, który tutaj robię na patelni.
Zaczynam od czerwonej cebuli, którą trzeba przygotować wcześniej. I szczerze, bardzo często tak robię, że idę do księgarni i przeglądam książki kulinarne i jak mi się coś podoba albo coś mnie zainspiruje, to robię zdjęcie albo zapamiętuję i odtwarzam. Czerwony ocet winny. Robię oczywiście na oko, ale jest napisane, że pół kubka. Odrobina soli, pieprz. Tak to wygląda oraz miód. Ja tutaj mam spicy honey, hot honey, to jakoś tyle. Mam pomidor z Farmers Market, jedną śliwkę. Wydaje mi się, że to będą dobre proporcje. A przed chwilą właśnie wróciłam do domu, spotkałam się z Eriką, znowu ją odwiedziłam na jej lunch break, a wcześniej pojechałam paszport odebrać, ponieważ, uwaga, przyszedł mój paszport i za chwilę usiądę i będę szukała lotu do Polski. Zobaczę, czy jest jakiś lot, żeby polecieć na dziesięć dni. Jakby dziesięć dni by było spoko. Gdybym dostała paszport wcześniej, to bym na pewno pojechała na, wiecie, poleciała na dłużej, no ale pracujemy z tym, co, co mam, co jest. Bardzo chcę lecieć do Polski, ale też wiadomo, zobaczę, jakie są koszta lotu, bo jeżeli jest już za późno i ceny będą kosmiczne, no to nie polecę. Nie widzicie? Musicie mi zaufać. I układamy. Porozrzucałam na początku sam pomidor i nie chcę, żeby to było zbytnio, wiecie, tak poukładane.
Or these songs, if you don't want to hear them. Nothing here, nothing there, nothing.
Tadam! Tak się prezentuje sałatka. Wygląda przepięknie. Powiedzmy, że sałatka. Jest to czerwona cebula, serfeta, oliwa z oliwek. Dałam też świeżą bazylię. Nie ma szans, że idę na zewnątrz. Jest za ciepło i za głośno. Testujemy ten tempeh, że tak chrupiący. Jest lekko słodki przez miód. Chciałam opowiedzieć, że zaczęłam oglądać Daisy Jones and the Six serial ponownie, drugi raz. Zobaczyłam w zeszłym roku i ten serial jest tak niesamowity i jakby on jest na bazie tu Los Angeles i są pokazane wszystkie miejsca i dosłownie daje mi tyle energii i motywacji do robienia różnych rzeczy. Więc jeżeli nie widzieliście Daisy Jones and the Six, to bardzo polecam. Czytałam też książkę, bo serial jest trochę inny, więc nie da się tego tak porównywać. To jest o grupie chłopaków z Pittsburgh, którzy stworzyli zespół i chcą osiągnąć sukces, chcą, żeby ludzie ich słuchali. Mają niesamowity talent, grają właśnie w Pittsburghu i nagle dostali informację, że w Los Angeles wszystko się dzieje, że jeżeli chcą osiągnąć sukces, muzyka, wszyscy agenci i tak dalej są w Los Angeles. To są lata, wydaje mi się, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, rock and roll. I nagle im się udaje, nagrywają cały album i Billy, jak była tour, to po prostu bardzo był tam zaangażowany, jeżeli chodzi o imprezowanie, alkohol, narkotyki. Czy powinnam mówić o tym wszystkim? Może nie. Okej, więc o tym to jest i później jest też Daisy, później oni łączą siły i tworzą razem muzykę, chociaż na początku im to nie idzie i bardzo się nie lubią, a później to się przeradza w pytajnik, love story, ale nie jest to takie do końca love story, jest to taka wielka zagadka, co się wydarzyło pomiędzy nimi, bo cała ta historia jest opowiedziana z przyszłości, jakby, że opowiadają oni o tej całej historii, co się wydarzyło, więc polecam, sałatkę polecam. Czasami właśnie nie opowiadam o jakichś rzeczach, tak się nie wgłębiam w jakieś filmy czy w książki, ponieważ kiedyś usłyszałam od kogoś, że nie potrafię opisywać rzeczy, że nie potrafię mówić na przykład o jakiejś książce albo jakimś filmie, gdy miała streścić jakby fabułę, to że nie potrafię. Powiedziała mi to bliska osoba i jakoś to zostało ze mną, że jakby jak chcę opowiedzieć o jakiejś książce komuś albo o filmie, to mówię, a przeczytaj na internecie albo wygoogluj sobie, zobacz zwiastun. Tak od razu się poddaję, bo mam to takie przekonanie, że nie jestem w tym dobra, więc nie powinnam tego robić. Albo może się boję, że ktoś mi powie, że znowu, że jakby nie potrafię opisywać. Jeżeli powiem, o czym jest serial, dojdzie ta treść, to nie ma to znaczenia, w jaki sposób o tym powiem, czy ma to sens, czy to się klei. Chodzi o tą pasję do tego. To się liczy. I starania. <laughs> Wszystko jest w porządku. Kupiłam właśnie lot do Polski i tak mnie uderzyło to, że lecę, że coś się wydarzy. Odebrałam dzisiaj mój nowy paszport, a tutaj ze starego paszportu obcięli mi, ale będę latała z dwoma paszportami, bo tutaj mam moją wizę. Kupiłam bilety i lecę jedenastego sierpnia do dwudziestego trzeciego, czyli na dwanaście jedenaście dni, ponieważ jak lecę, to jakby jest jeden dzień później, jak wracam, to jakby cofam się w czasie i uderzyło mnie tak, że to jest już za jedenaście dni i udało mi się, jakby to była cała taka duża niewiadoma, czy ja polecę w tym roku, planowałam i bardzo chciałam lecieć, ponieważ nie byłam dwa lata i czuję, że szkoła skończy mi się w grudniu i chciałam lecieć, żeby po prostu zobaczyć się z wszystkimi, zobaczyć, jak się czuję, wrócić, po prostu polecieć. W zeszłym roku nie leciałam i w tym roku no bardzo chciałam, no i dostałam paszport. Sprawdziłam, że szkoła zaczyna mi się dopiero dwudziestego szóstego sierpnia, a nie dwudziestego, więc mam trochę więcej czasu, mam już całą listę, co muszę zrobić w Polsce. Mam tyle rzeczy jakieś do naprawy, gdzie tutaj to kosztuje majątek, a w Polsce, wiecie, szewc na przykład naprawi mi buty za dwadzieścia złotych. Później muszę iść do dentysty, muszę iść do logopedy, muszę iść do fryzjera, pójdę sobie na laminację <laughs> rzęs, pójdę robić po prostu wszystko. Mam teraz właśnie dużo czasu, nie mam szkoły, wszyscy z nami pracują, ja trochę się nudzę, więc cieszę się, że lecę. Napiszę do osób, muszę znaleźć miejsce, gdzie się zatrzymam w ogóle w Warszawie, bo będę w Warszawie i w domu rodzinnym, tak pomiędzy. Tak się cieszę. Kończę, bo uderza mnie to, ale po prostu to nie jest tak, że tu jest mi źle i że chcę wracać do domu, tylko jak pomyślę, że jakby lecę do domu rodzinnego i po prostu do Polski, to... I czy tak długo mnie tam nie było. Wydaje mi się, że może w mojej głowie to jest takie, wiecie, odległe, bo tak dawno nie byłam i to jest taki daleki lot. Muszę się poorganizować, napisać do wszystkich osób, powiedzieć rodzinie. Mega się cieszę, mega się cieszę. Może jeszcze uda mi się zjeść jagodziankę, jak przylecę do Polski.
Ja dzisiaj mam, muszę opowiedzieć, żeby tak wam przedstawić narrację. Dzisiaj mam taki dzień, Lana Del Rey dzień, gdzie wstałam rano, trochę popracowałam, zrobiłam trening, wzięłam prysznic, później zrobiłam sobie smoothie, leżałam na tarasie, na balkonie, opalałam się, później słuchałam Lany, później wzięłam, zaczęłam się zbierać w samej bieliźnie, żeby poczuć się jak kobieta. Rzadko to robię, a ważne jest dla nas, dziewczyny, żebyśmy we embrace our ciała i tak dalej, żebyśmy były w jedności z nimi, więc zrobiłam to i teraz wybrałam się to treat myself. Znaczy, wybrałam się do sklepu, który się <laughs> dopiero co otworzyło, a ciasto to po prostu jest skutek uboczny, ponieważ wyglądało całkiem dobrze. To nowy sklep L A Grocery Store and Cafe. Nie mam pojęcia, gdzie jestem, ale wiecie co? Dzisiaj sobie jakoś tak pobłądzę. Nie ma to jakiegoś większego znaczenia. I zobaczymy, gdzie wyląduję. To nowy sklep, który ma być jak Erewhon, jakby tak się reklamuje, tego wszyscy prezentują. I powiem wam, że w środku jest przepięknie. Jest o wiele piękniej niż w jakimkolwiek Erewhonie. Są takie produkty mega wyszukane, zdrowe, jest mniejszy wybór. Ceny też są kosmiczne, <laughs> ale wiadomo, jak za tą jakość, jakby te produkty... Prawie ktoś mi wyjechał. Jakby ma to sens. To dzisiaj całkiem przyjemny dzień, ponieważ mam wakacje. Jak wczoraj kupiłam bilet do Polski, to miałam takie wow, chwila. Czyli będę tutaj w L A jeszcze przez jedenaście dni i mam tak, że chcę, wiecie, jak najbardziej korzystać, czerpać z tego, że jestem w Los Angeles i robić różne rzeczy, odkrywać, spędzać jakoś fajnie dni, a nie tylko na pracy. W weekend idę na randkę, więc czasami jak się tak odpuści i tak jest coś zaplanowane w przyszłości, to żyje się tak łatwiej. <laughs> Więc wydaje mi się, że to jest teraz moja faza. No i co? Co mogę powiedzieć? Czuję się dobrze, ale jak będziecie w Los Angeles, to zachęcam was pójść do tego L A Grocery Store i spróbować tego ciasta. To jest ciasto z polenty, z pistacjami i wodą różaną, gluten free, no refined sugar i tak dalej. I dosłownie było to jedno z lepszych ciast, jakie jadłam w swoim życiu. Czy mi się chce? Nie. Bardzo mi się nie chce, ale jest czwartek. Czwartek rano i idę.
Idę przebiec. Idę przebiec, dam radę, nie muszę biec. Chcę pokazać ten proces, że czasami się nie chce. Obiecałam sobie, jakby chcę biegać dwa razy w tygodniu, czasami się nie chce, naprawdę mi się nie chce, ale i tak pójdę i to zrobię, bo mam takie postanowienie i to jest moja dyscyplina i coś, co najbardziej mi pomaga, to jest, że nie muszę biec, że jak jestem zmęczona, mogę przejść się, mogę robić spacer pięć minut i później dalej biec. Ale liczy się te showing up i to mi najbardziej pomaga. Jak nie mam takiej myśli, że wszystko albo nic, że albo idę, przebiegnę i będzie, wiecie, super biegnę, biegnę cały czas, albo nic, zostaję w domu. Jak mam takie, mogę iść na bieg, ale nie muszę biec. Jak nie umiem, jak nie mam siły, to nie muszę biec. I zamówiłam, uwaga, też nowe buty. Może w tym tygodniu mi przyjdą, ale może to dzisiaj jest mój ostatni bieg w moich New Balance'ach, więc oby, oby, bo trochę mnie kolana bolą, ale dobra, idę biec. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Udało się. Było easy. Było easy. Nawet zrobiłam, chyba zrobiłam tylko trzy przerwy, bo tak zaczęłam myśleć w sumie to o niczym, miałam taki flow, ale jest tak gorąco. Będę tak opalona. Czuję się bardzo brat w tych okularach. Szczerze, było tak spoko, jest gorąco, jest już upał, bo dzisiaj trochę później poszłam. Jest jakoś, nie wiem, dziewiąta trzydzieści i jest mega gorąco, ale dobrze mi się biegło i wpadł mi jeden bardzo fajny pomysł do głowy. Więc mega się cieszę. Mega to był produktywny <laughs> bieg też z drugiej strony. Coś, co chcę zrobić w Polsce. Jadę do domu, jest... Muszę wziąć prysznic. Będę właśnie robiła tosty francuskie i chcę wam opowiedzieć, bo mam nową kombinację, nie wiem czy opowiadałam, ale ostatnio zaopatrzyłam się w kolagen. Są to Collagen Peptides i to jest na cerę, włosy, paznokcie i joint support. I tu, jeżeli <laughs> widzicie, Erika jakby od zawsze tego używa. Właśnie stosuję to albo do smoothie, albo jak robię herbatę. I tutaj na przykład mam wrzątek, mam gorącą wodę i dodam właśnie dwie takie łyżki. Pięknie się rozpuściło i dodaję teraz świeżą miętę, żeby się zaparzyło. Więc to jest jakiś taki nowy dodatek do moich suplementów. Zróbmy tak, będę robiła właśnie tosty francuskie i mogę opowiedzieć, co robię, jeżeli chodzi o jedzenie, ponieważ przez to, że biegam dwa razy w tygodniu, to jest to duży wysiłek, więc wiedziałam, że muszę coś też zmienić, jeżeli chodzi o moją dietę, czyli muszę jeść więcej, ponieważ nie chcę być w deficycie kalorycznym, jakby nie chcę tracić wagi, nie chcę doprowadzić się do takiego stanu, dlatego jedyne co robię, bo nie chcę niczego liczyć, wyliczać, nie wierzę w to, wierzę w jedzenie takie intuicyjne. Coś, co zaczęłam robić, to dodawać więcej białka, powiedzmy, że na przykład teraz jak biegłam i było to dosyć męczące, To normalnie, gdybym wstała, to zjadłabym prawdopodobnie tosta francuskiego z jednym jajkiem. I wiem, że to nie jest jakby duża zmiana, ale ja w to wierzę, że z czasem też moje ciało mi pokaże, że na przykład robię z dwóch jajek, dodaję więcej masła migdałowego i w taki sposób staram się nie wpaść w żaden deficyt, ponieważ nie chcę, nie mogę, nie będzie to wtedy zdrowe dla mnie i wtedy bieganie jakby straci sens według mnie, ponieważ chcę się stawać, wiecie, silniejsza, a jak będę w deficycie, to, to odczuję to i będzie jakieś wypalenie. Więc tak, tak teraz podchodzę do biegania, z czego jestem bardzo dumna, ponieważ kiedyś wiadomo, dlaczego się biegało, a teraz naprawdę mi zależy, żeby stawać się jak najsilniejszą, trenować, uprawiać różne sporty dla zabawy, dla siebie i żeby sprawdzać, jakby stawać się silniejszym. To była też taka duża, duża zmiana w mindsecie, wiecie, przy wychodzeniu z zaburzeń odżywiania. I nowy trik, dodaję trochę kardamonu do tej masy i wtedy wychodzi przepyszne. I odrobinę wanilii. I się śmieję, że wychodzą bardziej jajko z tostem niż tost w jajku, ale jest okej i tak jest przepyszne. Właśnie jeżeli ktoś nie widział ostatniego Q and A, to tam trochę mówiłam o jedzeniu, o relacji z jedzeniem, o zaburzeniach, więc można zobaczyć. Opowiadałam tam trochę, w jakim momencie teraz stoję, ale myślę, że też takie bieganie i wracanie do różnych rzeczy, które mi się jakoś źle kojarzyły, ale z takim nowym mindsetem, z takim, z taką zdrowszą relacją jest też bardzo dla mnie takie uzdrawiające i bardzo mnie to cieszy, też widzę taki jakby mój progres i wiadomo, że już minęło bardzo długo, odkąd się tak zmagałam, że wiecie, byłam w takim bardzo złym właśnie miejscu. Nie wiem, zawsze to cieszy. Po prostu tak widzę jakby swój progres i moje podejście. Też to się bierze dużo jakby z miłości do siebie, że nie chcesz, że dlaczego masz cierpieć w tym życiu, nie? Że dlaczego nie masz sobie dawać, czy czuć się najlepiej jak możesz. Mam obsesję na punkcie tego serialu.
Said that you weren't sure.
No, I said I didn't love it.
Party time! Pauline skończyła dwadzieścia jeden i wychodzimy pierwszy raz wspólnie na imprezę. Idziemy do Tenants of the Trees albo Zebulon i później na imprezę urodzinową.
Właśnie kończę edytować film. Dziękuję bardzo za oglądanie. Love you so much. Dziękuję, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie. To był bardzo emocjonalny tydzień dla mnie i widzimy się we vlogu z Polski. Bye! Mm.